Siemanko, z tej strony Adryan, witam was w kolejnym otwieraniu skrzynek na moim kanale i po pierwsze chciałem was przeprosić za półmrok, jaki panuje na tym odcinku, ale naprawdę jest strasznie późno, jak to nagrywam, i po drugie chciałem was też przeprosić za to, że to tam łóżko tamto w tle jest rozłożone, ale to nie zwracajcie na to uwagi w ogóle. Tak jak już mówiłem, jest późno, w ogóle miałem się już kłaść spać, ale zachciało mi się skrzynki otwierać, więc y, otworzymy sobie y, te skrzyneczki, tak jak y, mówiłem, piętnaście skrzynek Chroma dwa, tak więc myślę, że będziemy mogli już zaczynać. A, no jeszcze jedno, jeszcze jedno, oczywiście zapomniałem wam podziękować za ponad dwa tysiące lajków pod poprzednim odcinkiem, także jeżeli kolejny case opening chcecie jak najszybciej, no to zostawcie lajka pod tym filmem, no a teraz już zaczynamy. Okej, tak więc lecimy sobie, słuchajcie, z pierwszą skrzyneczką oczywiście. No i przydałoby się dzisiaj coś fajnego trafić, na który jakiś czerwony skin, albo oczywiście kosę, no ale to są takie marzenia, bo patrząc na to, co GABEN mi daje w skrzynkach, to tak średnio. Chociaż zaczynam od fioletowego skina dzisiaj, bardzo miło. Bardzo miło. C Z siedemdziesiąt pięć, C Z K, spoko, pole position zawsze, zawsze jak najbardziej ok. Ok, no to otworzymy sobie tą skrzynkę, bo ona jest jakaś taka oddzielna w ogóle, więc użyj klucza i uwaga, GABEN, dajże coś dobrego, no. Dawaj. Powiem wam, że to jest chyba skin, który mi dropi najczęściej z tej skrzynki. I nie, nie lubię tego. Ok, tak więc dwie skrzyneczki za nami, przed nami jeszcze trzynaście. Tak więc uwaga, trzynasta skrzynka od końca, mam nadzieję, że szczęśliwa. Oczywiście, że tak, Walencja, zawsze, zawsze spoko. Okej, no ten skin też mi często dropi, no nie ukrywajmy, prawda? Zresztą wy wiecie, co mi często dropi, origami same, jakieś takie śmieci. Dobra, kolejna skrzyneczka i GABEN, może teraz coś fajnego nam y, dasz. Origami, o tym przed chwilą właśnie mówiłem. Tak jest. Czyli wracamy do normy, jednym słowem. GABEN nam nie daje zapomnieć o tym, że, że trafiamy tylko śmieciowe itemy i, i dalej nam je daje, no więc okej. GABEN, słuchaj, stary, szeryfa wbiłem, w ogóle mam szeryfa, jaram się jej. Nie no nie, tak serio to fajnie, ale wbiłem, udało mi się w końcu. Yy, C Z K, no dobra. W porządku. Ehm. Nie no kurde, słuchajcie, no coś fajnego mogło wypaść, no nie C Z K, bo C Z-ki to ja nie chcę, no. GABEN, dawaj stary, coś ciekawszego niż C Z K, nie jakiś pancerny rdzeń, origami, Walencja, brązowe deko, no tylko to trafiam w tych skrzynkach, kurde. Ta Chroma dwa mnie nie lubi zupełnie, w tej chromie, chromie dwójce, słuchajcie, czekajcie. Trafiłem cokolwiek fajnego? Nie. Stąd, słuchajcie, najlepszy item, jaki mi wyleciał, to jest albo ten Famas Jean, ale nie jestem pewien, czy tutaj tego Famasa trafiłem w tej skrzynce, ale chyba jest to A W P Robaczy Bóg lub U M P Grand Prix w StatTraku, ewentualnie C Z K. Może w StatTraku mi kiedyś dropnęła, ale z tych skrzynek nic nie trafiłem. Z Falciona trafiłem, ok, Kosę, trafiłem S G Cyrex, czyli różowy skin, tak? Ale tutaj spójrzcie na to. To jest totalna porażka, jeżeli chodzi o moje szczęście. Totalnie, totalnie, naprawdę yy, potępiam Chromy dwa, prawda? Potępiam Chromy dwa zdecydowanie. osiem skrzynek nam zostało, siedem dzisiaj otworzyliśmy i sami widzicie, co leci, no.
No ja nie jestem zadowolony. Teraz klucz randomowy, skrzyneczkę sobie wybraliśmy. Chociaż różowy item może. Negev okręt wojenny, no dobra. W porządku. Ogółem jeżeli wyglądam na zacpanego lub jakiegoś przyćpanego czy coś, to przepraszam najmocniej, naprawdę. Nie chcę zamulać na tym odcinku, staram się nie zamulać, ale jest kurczę późno, a mnie wzięło jakoś na skrzynki, bo miałem trochę eurosów na Steamie, tak? Więc, więc po prostu yy, zrozumienie, tak? Yy, I, i, i no, na to liczę z waszej strony. pięć siedem nam przeleciał, ale do tego się już przyzwyczaiłem. Drugi różowy skin też nam przeleciał, do tego się też przyzwyczaiłem, że dwa różowe skiny na niej przelatują. Do tego, że wylatuje mi A K czterdzieści siedem elitarny, nie zgadniecie. Też się przyzwyczaiłem. Tak więc ogółem można powiedzieć, że tutaj robimy, no robimy po prostu normę. Ostatnia skrzynka, klucz randomowy, dawaj GABEN, kosa. Trafię kosę, czuję, że jeszcze trafię kosę w tym openingu, bo bardzo dużo narzekam. Czy to jest żart? Origami? Ja nie mogę. Już było tak blisko przecież. No nic, kurczę. Kolejna skrzynka, no. U M P Grand Prix. Wow, fioletowy skin, ale słuchajcie, fioletowe skiny to ja już w tej skrzynce trafiałem. Niebieskie też, ja bym chciał różowy dostać chociaż, chociaż różowy, naprawdę z chromy dwójki nic lepszego niż fioletowy item jeszcze nie dostałem. GABEN, teraz dajesz mi różowy lub czerwony skin, ewentualnie kosę, właśnie w tej skrzynce, słuchajcie. Jak tu wytrzymać nerwowo, powiedzcie mi? Jak? Jak? Trzy skrzynki do końca, dwanaście za nami i mi nie może wylecieć totalnie nic. GABEN, <laughs> daj coś. <laughs> No nie! To jest żart! To jest żart! To jest żart! Ja wychodzę po prostu. <laughs> Ja mam bekę sam z siebie, przecież to jest kurde... Jakim cudem to się dzieje? Powiedzcie mi jak! Moje życie nie ma sensu. Tracę pieniądze na skrzynki. No i okej. Słuchajcie, ostatnia skrzyneczka na dzisiaj. Spróbujmy to miłym akcentem zakończyć. Nie chcę tego odcinka to kończyć toksycznie, niemiło. Chciałem ten odcinek zakończyć w takim pogodnym nastroju. Uśmiechnijmy się. Ja tak na serio, naprawdę. Zakończmy to fajnie. Nie będę tutaj się wkurzał, że ta skrzynka była słaba, bo będzie słaba. Właśnie, ale nie będę się wkurzał. Negev, to są skrzynki, tak? Tutaj zazwyczaj lecą słabe rzeczy, więc trzeba się liczyć z tym, że, że nam wyleci raczej słaba rzecz. No i życie, tak? Tak to wygląda. Trafiamy dużo niebieskich skinów. Yy, I tak to jest w skrzynkach. Po prostu. I nie ma sprawy, ja to akceptuję. Yy, Mam nadzieję, że wy też to akceptujecie. GABEN też to akceptuje, bo to dla niego większy zarobek, jeżeli nic ciekawego w skrzynkach nie da. Tak więc okej. Tak więc okej, słuchajcie, to było dzisiaj już definitywnie na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, jeżeli tych kciuków w górę zbierze się no, no dość dużo, no to następny case opening po prostu będzie w jakimś szybszym terminie, tak? Po prostu postaram się go zrobić szybciej, nie będę ustawiał też żadnych progów ani nic, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie postaram się zrobić szybciej opening, jeżeli lajków będzie dużo. Tak więc to było dzisiaj już definitywnie na tyle. Wiem, że to powtarzam któryś raz z rzędu, nie musicie mi pisać w komentarzach, że zbyt długie zakończenie jest, sorry. Jeżeli Was interesuje coś takiego jak vlogi i tak dalej, to zajrzyjcie sobie na mój drugi kanał. A teraz to było już na tyle, także cześć, trzymajcie się, no i na razie, pa pa.